No cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj no musiałem usiąść przy tym dużym stole, bo za chwilę na tym stole pojawi się mnóstwo różnych gadżetów, które są schowane w tych dwóch walizkach. To można powiedzieć walizki pełne niespodzianek. A być może marka jest już Wam znana, Xari. Ci z Was, którzy regularnie wchodzą na mój kanał, wiedzą, że niedawno testowałem ich dwa jump startery. Teraz pora na starter kit, czyli starter kit X P jeden, ta mniejsza walizka, i starter kit X P dwa. Co znajduje się w środku, gdzie to można wykorzystać, do czego użyć, czy to tylko jest na przykład do samochodu, a może można wykorzystać zawartość tych walizek w ogrodzie, w domu, na wakacjach? Zaraz wszystkiego się dowiecie. No cóż, chyba teraz rozumiecie, dlaczego siedzę przy tak dużym stole. No bo tych gadżetów jest naprawdę tutaj cała masa. To jest X P jeden, to jest X P dwa. Pewnie już zauważyliście, że ten zestaw jest troszeczkę bogatszy. Ale te dwa zestawy przede wszystkim mają kilka wspólnych cech. Jakie to cechy? Słuchajcie, sercem mm, tych akcesoriów do samochodu, do ogrodu, do domu, mm, na biwak, na wakacje są powerbanki. Te, no, zaraz mi się tu wszystko porozwala. Te dwa powerbanki. Słuchajcie, one zasilają wszystkie te urządzenia, które są na tym stole. Te dwa małe, chciałem powiedzieć powerbanki, ale one wcale nie są takie małe. Wyobraźcie sobie, że w X P jeden ten, dokładnie ten model, ten powerbank ma pojemność piętnastu tysięcy miliamperogodzin. Natomiast w X P dwa ten powerbank ma pojemność dziewiętnastu tysięcy dwustu miliamperogodzin. Poza tym niczym innym się nie różnią, jeżeli chodzi oczywiście o te urządzenia. Słuchajcie, mają przycisk włączania i wyłączania, mają gniazdo U S B typu A, do ładowania różnych zewnętrznych urządzeń, ale też mają gniazdo D C, czyli uwaga, uwaga, słuchajcie, tymi powerbankami możecie zasilać jakieś turystyczne urządzenia. Dajmy na to czajnik, dajmy na to turystyczną lodówkę, one się absolutnie do tego nadają i to jest naprawdę mega, mega wypas. Ale te dwa powerbanki, zwróćcie uwagę, co mają u góry tutaj. Takie kręgi, a te kręgi świadczą o tym, że kiedy ja włączę ten powerbank i położę na nim smartfon, to smartfon zaczyna być automatycznie ładowany bezprzewodowo. No, naprawdę pomyśleli tutaj o wszystkim. Na dowód tego, że pomyśleli o wszystkim, chcę Wam jeszcze pokazać, co znajdujemy w zestawie. Słuchajcie, jest kompresor do pompowania samochodowych kół, nie tylko rowerowych, motocyklowych. Jeżeli będziecie na wakacjach, jest też w zestawie, są specjalne końcóweczki, gdybyście materac chcieli napompować, kół, kółko do pływania, gdybyście chcieli napompować. Tu wszystko jest. I teraz zobaczcie, tutaj jest taka czerwona nakładeczka, ją zdejmujemy, przykręcamy w tym momencie do, o, mamy, do kompresora. Mamy przewód w obu przypadkach, i w X P jeden, i w X P dwa jest przewód do pompowania. To jest do specyficzny, zobaczcie, specyficzne, specyficzne zakończenie do pompowania kół samochodowych, po prostu do wentyli. I w tym momencie to urządzenie jest gotowe do pracy. Ma wyświetlacz, ma automatyczne programy. To już jest wszystko zaprogramowane do pompowania właśnie kół samochodowych, rowerowych, motocyklowych. Możemy oczywiście te wartości tutaj bez żadnego problemu zmieniać. No to co, włączamy? Proszę uprzejmie. Działa? Oczywiście, że działa, bo pompowałem tym zestawem e, koła w moim samochodzie, żeby sprawdzić właśnie, jak to funkcjonuje. Tu przykręcamy na górze, widzicie to zresztą na filmie. E, pompowanie koła samochodowego naprawdę odbywa się bardzo, ale to bardzo krótko. Oczywiście nie tak szybko jak na stacji benzynowej, e, gdzie tam jest taki potężny kompresor, ale ten mały przenośny kompresor w zupełności wystarczy, możecie go zabrać wszędzie ze sobą. Jest też <laughs> odkurzacz i też, słuchajcie, montujemy, momencik, gdzie są te piny? O, to muszą być piny ze sobą połączone.
Mamy w tym momencie odkurzacz do samochodu, do jakichś małych przestrzeni, ale to jest typowy odkurzacz samochodowy. Mamy tutaj, słuchajcie, też filtry, to jest ciekawe. Pierwszy filtr to jest taki filtr, o widzicie, z takiej siateczki, stalowy można powiedzieć, a tutaj jest filtr HEPA. Oczywiście po każdym odkurzaniu warto te filtry przeczyścić. Jak je czyścić? Po prostu pod bieżącą wodą. A to samo w sobie jest też zbiornikiem na kurz, na nieczystości, które zbierzecie w samochodzie. Co ciekawe, słuchajcie, ten odkurzacz może być także zasilany z gniazda zapalniczki samochodowej. Jest taki specjalny przewód, ale nie w zestawie. Trzeba go dokupić. Jest też, słuchajcie, szczelinóweczka, którą wkładamy po prostu tutaj i w ten sposób mamy już no, typowy odkurzacz z końcówką szczelinową. No, <laughs> naprawdę w jednej walizce z jednym powerbankiem. To jest naprawdę niezłe. I teraz słuchajcie, jeszcze jest jedna ważna kwestia. Zobaczcie, co tutaj jest. No zresztą tutaj też. Haha! Myjka ciśnieniowa do samochodu. Tak, to są myjki ciśnieniowe. I oczywiście te myjki ciśnieniowe są zasilane z tego <laughs> samego powerbanku. Tak, no. I można myć. W zestawie macie na przykład taką dyszę z różnymi końcóweczkami, żeby ta woda w różny sposób też była wyrzucana z tego, z tej myjki ciśnieniowej. Mamy też, słuchajcie, pianownicę i tutaj, i tutaj. One są troszeczkę inne, różnią się tym, tymi końcóweczkami. Jak wykorzystać pianownicę? No musicie dokupić sobie taki specjalny proszek, który wsypujecie do tego zbiornika, dolewacie wodę, zmieszacie, wstrząsacie, poczekacie chwilę i po prostu instalujecie gdzie? Na tej myjce. Proszę uprzejmie. Zamykamy i mamy już w tym momencie pianownicę. Oczywiście tutaj musimy podłączyć wąż. Wąż jest w zestawie, jest ładnie zawinięty. Czekajcie, ja muszę go otworzyć tutaj. Jest na rzep zapinany. O, zobaczcie, tak. I teraz mamy to, podłączamy tutaj. Końcówkę węża albo do zbiornika z wodą. Oczywiście możecie też podłączyć do kranu. Jak się myje tą, tą myjką? Bez najmniejszego problemu myjecie samochód. Oczywiście najpierw trzeba go opłukać, potem nanieść pianę, a potem tę pianę usunąć. I to wszystko. Czy wystarczy prądu w tym powerbanku do umycia samochodu? <laughs> Tak. Naprawdę nie musicie się obawiać. Zresztą widzicie to na filmie. Udało mi się, udało mi się. No umyłem po prostu swój samochód i ta myjka może być także wykorzystana nie tylko do mycia samochodu, ale nie wiem, kostkę brukową przed domem, gdybyście chcieli umyć. No do tego, do czego służą myjki samochodowe, ciśnieniowe w zasadzie, do tego możecie też wykorzystać tą, tę myjkę Xari.
Mówiłem Wam już, że te dwa zestawy, czyli X P jeden po Waszej lewej stronie, a mojej prawej, ma powerbank o pojemności piętnastu tysięcy miliamperogodzin, natomiast w X P dwa jest też powerbank, tak samo wyglądający, mający takie same gniazda jak w X P jeden, ale ma większą pojemność, bo dziewiętnaście tysięcy dwieście miliamperogodzin. Czy to są jedyne różnice? No nie, no skoro w X P dwa jest większa walizeczka, no to jest też więcej urządzeń. Jakie to są urządzenia? Słuchajcie, jest to samo co w X P jeden, czyli myjka ciśnieniowa, odkurzacz, kompresor, pianownica i w końcu jest też ta końcóweczka do odkurzania, czyli tak zwana szczelinówka. Jest ta końcówka do myjki ciśnieniowej z mm, różnymi dyszami, które można sobie tutaj regulować w zależności od potrzeb. Jest pianownica, no też ma tutaj troszeczkę inną końcówkę, ale uwaga, uwaga, tutaj w zestawie jest wąż, jest do kompresora przewód, jest przewód U S B A na U S B C, w X P jeden też jest, nie mówiłem Wam wcześniej, do ładowania powerbanka. Ale słuchajcie, jest też w X P dwa coś takiego. Co to może być? Jak myślicie? No to podłączymy powerbank, proszę uprzejmie. Czekajcie, nie tak. O, jest. Powerbank jest podłączony. Odpalamy i uwaga, latarka. To jest latarka, lampka stołowa, lampka nocna. E, można ją wykorzystać w samochodzie, poza samochodem, na biwaku. E, może, e, emitować taki, takie światło ostrzegawcze, może nadawać sygnał S O S. O, teraz jest sygnał S O S. A więc słuchajcie, ta latarka naprawdę jest fajna. Ona się może Wam przydać, czy to w samochodzie, czy to w domu, jakby prądu zabrakło, czy poza domem na jakimś wyjeździe pod namiot, po prostu na wakacjach. Ale jest też coś, czego nie ma w X P jeden. Słuchajcie, worek na wodę. Niby nic, ale fajnie, że jest. Tutaj wlewacie wodę i wykorzystujecie ją do tej myjki ciśnieniowej, czyli do mycia samochodu. Żałuję tylko, że ani w X P jeden, ani w X P dwa nie ma tego proszku do pianownicy. No ten proszek niestety musicie dokupić. Ale słuchajcie, było nie było, ja na waszym miejscu śledziłbym uważnie, co wprowadza do oferty ta marka, marka Xari. No bo jak na razie mają cztery produkty i te cztery produkty charakteryzują się naprawdę wysoką jakością, przydatnością, przemyślanymi rozwiązaniami do samochodu, do domu, do ogrodu, na biwak, na wakacje. No słuchajcie, To jest coś, co ja z pewnością będę woził w swoim samochodzie, bo nigdy nie wiem, do czego mi się przyda. Oczywiście zestaw X P dwa, ten starter kit X P dwa jest większy i jest troszeczkę droższy. X P jeden jest troszeczkę uboższa, ale jest tańsza. Jak zawsze wybór należy do Was, ale ja uważam, że naprawdę warto mieć coś takiego fajnego w samochodzie. Tak, wiecie, na wszelki wypadek. I to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć!